Cześć, witajcie w Radymnie. Miesiąc od ostatniego nagrania, a patrzcie, jakie zmiany. Teraz jestem w nowym tunelu i dzisiaj to Wam pokażę, jak kwitnie winorośl. No, moim domownikom i większości chyba osób to wydaje się, że jak już latorośl wypuści coś w kształcie grona, że to już jest kwiat winorośli, że to już będą owoce. No nie, nie do końca, nie do końca, bo to nie jest kwiat. Tak, zacznę, tu w tunelu to już wszystko kwitnie, także zacznę od kwiatu, a później Wam pokażę w gruncie, gdzie wszystko jest opóźnione jeszcze, że yy, są różnice. Może tak, preobrażenie, popatrzcie. Kwiat to przy, przy każdej jagódce takie delikatne białe prąciki. Tu już jest, tu już przekwitł, ale może podejdę. O, moskiewski czarny, on jest teraz w fazie kwitnienia, proszę. Tutaj kwitnie. Takie ma białe, białe, mm, tak jak pyłek, takie prąciki, o. On się osypuje. Tu też już praktycznie jest końcówka. O, może tutaj będzie widać. Też już kwitnie i już zawiązuje, zawiązuje jagody. Gdzieś jeszcze tutaj popatrzymy. O, to wszystko to był kwiat, który już się przekształca, już ma jagody. Jeszcze tutaj takie malutkie gronka. O, to już taka też końcowa faza kwitnienia. Troszkę się spóźniłem może z tym pokazaniem, ale żebyście wiedzieli, że to, co jest na latorośli, to nie jest jeszcze kwiat. To za chwilę pokażę, będzie wyraźnie widać. A na samym końcu przejdziemy do starego tunelu, tam już jest praktycznie po kwitnieniu i zobaczycie, jak nawiązały niektóre odmiany, bo warto to obejrzeć. Tutaj jeszcze zbliżenie na moskiewskiego czarnego. No tutaj nie obciążam w tym tunelu zbyt mocno krzewu, bo to są młode krzewy. W tym teraz od momentu sadzonki to jest drugi sezon pełn, w pełnej wegetacji. No i troszkę mogłoby to później szkodzić na kolejne lata. Także po jednym gronie takim kontrolnym. O, dobrze, przejdziemy. Za chwilę spotkamy się przy regencie, przy rondzie. O, jesteśmy przy rondzie. Rondo na zewnątrz, na, w, w gruncie rośnie, nie w tunelu. I tutaj będzie widać, zbliżę się, że jeszcze nie kwitnie. Proszę, tu widać, widać zasadniczą różnicę między tym, co było w tunelu, a tym, co tutaj jest na tym krzewie. O, to jeszcze nie są kwiaty.
No teraz pogoda, żeby tylko była. Wilgoć jest w miarę, deszcz popadał. Żeby tylko była pogoda, żeby te kwitnienie trafiło na dobrą pogodę, to można się spodziewać przyzwoitych plonów. O, to mamy rondo. Troszkę niefortunna lokalizacja tutaj dla tego ronda. Jest dość zacienione miejsce, no ale takie jest. Przejdę jeszcze do innych odmian. Tu jeszcze przejdę szpalerem koło Regenta. No bardzo ładnie nawiązał i teraz właśnie czekamy, aż zakwitnie. Proszę. Tych mm, przyszłych gron jest bardzo dużo. O, może tak odsłonię. I widzicie, że nie ma nigdzie tych pręcików. On jeszcze nie kwitnie. Lada moment, może to być ten tydzień przy takiej pogodzie jak dzisiaj, to, to myślę, że to jest no, dwa trzy dni i ruszy. Proszę. Jest niesamowicie dużo tego. Ale krzewy są już dość mocne, także myślę, że tu nie będę redukował. O, tutaj widać, patrzcie, tutaj zaczyna. No, tak zbliżę. I tu, o, tu zaczyna kwitnąć. Tu, a tutaj jeszcze nie. O, tutaj teraz to najlepiej widać. To jest jeszcze bez kwiatu, a tu już w tym miejscu jest kwiat. O, proszę. No jest tych gronek sporo. Regent w tym roku ładnie mm, urodzi. No wszystko może to, że nie było przymrozków. Zima też była lekka. Na razie nie ma jakichś tam patogenów, nie ma grzybów. Troszkę opryskałem, nawet może za mocno. Dobrze, a teraz przejdę jeszcze, co Wam obiecałem, do tunelu. Zobaczycie, jak już po kwitnieniu wygląda tunel stary, tam gdzie są już kilkuletnie sadzonki. No jest też zasadnicza różnica nawet między tunelami. Proszę, tutaj już patrzcie, do samego, do samej góry są latorośla. Tu krzewy są niesamowicie duże już. <clears throat> O, i podejdę do Aleszenkina. Aloszenkin zawiązał przecudnie i tutaj no, będzie konieczna redukcja, bo może sobie nie poradzić. Grona są wielkie. O, proszę. Troszkę gdzieś tam delikatnie niektóre się jeszcze obsypują. Przepiękne. No tak na dłoni widzicie, że no to jest na razie groszek, a jeszcze jak zaczną nabierać masy. O, to jest Aloszenkin cały. Co tutaj mam? Tam jest konsul. Konsul tutaj, no może już kiedyś mówiłem, niefortunnie rośnie, bo jest za mocny. O, widzicie, on już się tam zawija, jest za mocny jak na szklarnię. Mógłby swobodnie być w gruncie, no ale dopóki nie wyhoduje takiego mocnego krzewu na zewnątrz, to nie chcę go usuwać. Tutaj, tu podejdę. Tu mamy łorę. O, też to wszystko już jest po przekwitnięciu.
O, już są jagody. No to pod światło może być słabo widać. Obrócę się w drugą stronę na środkowy szpaler. O, o tutaj jest poelowski muskat. A ten to ma końcową fazę. Poelowski muskat, końcową fazę kwitnienia. Patrzcie, jak jest żółto. O, jak się sypie. Proszę. Też, też między liśćmi tutaj nie widać może, ale między liśćmi tych gron jest sporo. I teraz wyskakuję przez okno. Tak, ten tunel jest zbudowany. I wracamy na drugą stronę przez koperek. O, końcówka sadzonek w doniczkach. Jakby jeszcze ktoś miał ochotę, to jeszcze można w jakąś tam sadzonkę się zaopatrzyć, ewentualnie na jesieni. I tu Wam pokażę preobrażenie. To jest największa, no największe jagody ma ta odmiana. Zapraszam na stronę. Kto tam odwiedzał stronę, to na pewno ją znajdzie. I te jagody tutaj z mojej kolekcji całej są największe, najładniejsze. No też widać, że krzew nierówno zawiązał, bo mamy już takie o takiej wielkości. Jest już tutaj takiej wielkości, one za chwilę będą opadały w dół, będą się przeginały, a na wyższych partiach to jeszcze są gdzieś na wąsach. No to jest właśnie cecha preobrażenia, że on jeszcze owocuje na wąsach. Mamy o całkiem nierozwinięte jeszcze gronka. Także widzicie, tu już przekwitły, a tu jeszcze nierozwinięte. No tu będę musiał podjąć decyzję, czy pozwolę im rosnąć, czy nie będą oberwane. Ale to jeszcze chwilę, bo zaczekam, aż te zawiążą, aż te się wzmocnią, czy te jagody się nie obsypią, po prostu żeby nie obciążać krzewu. One tutaj mają te grona powyżej kilograma, półtora kilograma i na jednym krzewie no to byłoby za dużo, bo to by było kilkanaście takich dużych gron. Nie mogę na to sobie pozwolić. Z tyłu, z tyłu mamy P Z A osiem jedenaście. No dobra odmiana i do gruntu. To akurat, akurat nie ona znalazła się w tunelu, bo kiedyś jeszcze tu nie było tunelu. Później jak go zbudowałem, to trafiła akurat nie w tym miejscu i trafiła się ta odmiana, że jest, y, trafiła do tunelu. Może tak. Y, Alexa, Alexa jedno gronko kontrolne, jeszcze młody krzew, ale widzicie, zdrowy. Tutaj zostawię jedną łozę na owocowanie, o może to jest bardzo silna. Te wszystkie będą usunięte, na razie nie, ale później ta łoza zostanie. Aha, tu widzicie już pasierby rosną w, w rogu i one będą obłamywane za drugim liściem. No staram się nie wyłamywać tak jak przy pomidorach w samym rogu, bo zwróćcie uwagę, o tutaj, tu są pąki zimowe. Jeżeli zbyt mocno o, wyłamiemy te, te pasierby, to wtedy jest ryzyko takie, że z tego pąka jeszcze w tym roku wybije pęd, a to jest pąk, z którego w przyszłym roku mają być owoce. No jeżeli wybije w tym roku, no to już w przyszłym roku nie będzie owoców. I tak jak tutaj na przykład, o, łamiemy za drugim liściem. Tu widzicie, proszę, ten pasierb już dotąd. Tutaj nie żałujemy, wyłamanie. O, coś ciężko idzie. Można sekatorem. Tu akurat coś niewygodnie, ciężko idzie. Nie chcę się złamać. Aj, niefortunnie to wyszło. Dobrze, to zostawimy sobie na inny czas. Patrzcie, jak te, jakie te latorośla są potężne. Jeszcze nie będę ogławiał, to jest jeszcze za wcześnie. Raczej puszczę tutaj do góry, niech sobie idą tam do szczytu folii. Tu nie przeszkadza. Podwiążemy delikatnie, niech one sobie o tutaj na tą, albo ewentualnie w ten sposób niech sobie tu do góry idą. Co tu jeszcze mamy? Hmm, aroczny. Aroczny to jest odmiana bez zastrzeżeń, taka żelazna, co roku owocuje, mocne latorośla, nadaje się do gruntu. No ona też jako, tak jak P Z Akt, o którym wcześniej mówiłem, tak samo aroczny i na końcu pokażę Wam krasotkę. One się znalazły siłą rzeczy w tunelu, bo rosły tutaj wcześniej. No i widzicie, łozy są już strasznie długie. Tutaj, tu mamy kobrę. Proszę, kobra też ma sporo. Liwia, bardzo ładna, bardzo, może nie są duże grona, ale smaczna odmiana, delikatna, też nawiązała. A tutaj jest jedna z najwcześniejszych w tunelu, Sfinks. O, patrzcie na wielkość jagód. O, i przechodzimy, ran hamburski. To już Wam wcześniej mówiłem w tamtym tunelu, że dosadziłem, bo smaczna, też bardzo smaczna. I krasotka. Tu po pniu widać, że to już jest stary krzew i tak jak Wam wcześniej mówiłem, patrzcie, jak on rośnie. Jedna, druga, trzecia, czwarta łoza, no tutaj cała seria. Staram się ją ograniczać. Zawsze szkoda tych, tych gron. Słyszycie w tle muzykę. Jeszcze kto nie wie, gdzie jest Radymno, jest, jest między Jarosławiem a Przemyślem, położone nad pięknym zalewem. No i dzisiaj mamy Dni Radymna. Scena nad zalewem. Na, w okresie wakacyjnym jest ratownik, plaża, zapraszamy. Można przy okazji bardzo miło spędzić czas. No i można odwiedzić winniczkę, pooglądać, jak to wygląda z bliska. Jeszcze pokażę Wam może taki rzut okiem, rzut oka na, na to, co się działo w gruncie. Pamiętacie, wcześniej to było wszystko pod otuliną, a teraz, teraz już wygląda po miesiącu mniej więcej w ten sposób. Ja już tam nie będę podchodził, a jeszcze tak na ogród.
W oddali Regent Jutrzenka, Crystal, tutaj Muscat Blue, no i kolejne odmiany. Ale mówię, żeby nie zanudzać, głównie dzisiaj zależało mi na tym, żeby Wam pokazać różnicę winorośli kwitnącej i winorośli już po, przed kwitnieniem. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.